Od początku istnienia Ludowego Wojska Polskiego i od początku istnienia Układu Warszawskiego rolą sił zbrojnych całego paktu, całego bloku sowieckiego było przygotowywanie się do wojny. To był pakt agresywny w swoich nawet teoretycznych zamiarach. Jak Państwo przeczytacie tą książkę, to zobaczycie, jakie były cele operacyjne, cele wywiadowcze oddziału drugiego, a później zarządu drugiego Sztabu Generalnego. Jak one miały być, że tak powiem, jaki obszar zainteresowania powinien, powinien być brany pod uwagę. I to jest, proszę Państwa, kierunek działań operacyjnych wojsk Układu Warszawskiego zmierzających do podbicia Danii, Niemiec, częściowo Norwegii i krajów Beneluxu, czyli obszar działania Ludowego Wojska Polskiego w ataku na zachód w ramach tak zwanego frontu nadmorskiego, nazywanego przez specjalistów wojskowych czasami frontem polskim. To znaczy Ludowe Wojsko Polskie, które w warunkach wojennych z trzystu kilkudziesięciu tysięcy miało liczyć sześćset pięćdziesiąt tysięcy, miało po prostu maszerować i okupować te terytorium świata zachodniego. I wywiad wojskowy P R L miał za zadanie jakby skoncentrować się przede wszystkim na tej północnej flance Unii Europejskiej obecnej, tak, czy Europy Zachodniej. No i w związku z tym cała ta armia Ludowego Wojska Polskiego podlegała no, niesamowitej, można powiedzieć, z jednej strony kontroli, ale w jakimś sensie też inżynierii polityczno-propagandowej. To był, to miał być najbardziej lojalny element tej całej układanki państwowej pod nazwą Polska Rzeczpospolita Ludowa, bo przecież oni mieli zostać użyci w konflikcie zbrojnym z Zachodem. Tego nie miała zrobić milicja obywatelska, nawet służba bezpieczeństwa i zwykły człowiek chodzący po ulicy, tylko to miało przeprowadzić Ludowe Wojsko Polskie. Więc system szkolenia tej armii, w tym oczywiście system szkolenia służb wywiadowczych, a nawet kontrwywiadowczych, ale mówimy o wywiadzie, więc skupmy się na tym, na tym wątku, polegał przede wszystkim w pierwszym okresie, lat czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć, na bezpośrednim dowodzeniu tym wywiadem i kontrolowania, kontrolowaniu tego wywiadu przez ludzi przysłanych tutaj przez Związek Sowiecki. To wyglądało, proszę Państwa, w pierwszym okresie w ten sposób, że pięćdziesiąt dwa główne etaty, kierownicze etaty wywiadu wojskowego P R L obejmowali Sowieci. Wprowadzono nawet obowiązkowy dwugodzinny codziennie lektorat języka polskiego, bo był problem komunikacji. Zwykły problem komunikacji po prostu z innymi żołnierzami Ludowego Wojska Polskiego. Nie mogli się po prostu dogadać. Sowieci bezpośrednio albo kierowali tym wywiadem jako szefowie w latach czterdzieści trzy czterdzieści pięć. Później był eksperyment z jegomościem o nazwisku Wacław Komar, kryminaliście, który, ja to tutaj cytuję, sam o sobie w takiej rekom- autorekomendacji, w własnoręcznym życiorysie, który znalazłem w aktach wywiadu wojskowego, pisze, ile osób zabił osobiście przed wojną, bo był działaczem tak zwanej wojskówki Komunistycznej Partii Polski. Możecie Państwo to tutaj zresztą przeczytać. I był ten okres pięciolecia, kiedy Wacław Komar ściągnął swoich kumpli, oficerów żydowskiego pochodzenia, komunistów przedwojennych do tego wywiadu, nasycił po prostu tą strukturę wywiadu wojskowego w tym okresie swoimi kumplami z jeszcze wojny hiszpańskiej z lat trzydzieści sześć trzydzieści dziewięć, a później w roku pięćdziesiątym znów Sowieci, jakby niezadowoleni ze spraw, z obrotu spraw w tym wywiadzie, przyjmują bezpośrednią kontrolę. Macie Państwo nawet taką tabelkę, kto był szefem tego wywiadu wojskowego w okresie, w okresie P R L-u i do pięćdziesiątego piątego roku znów Sowieci bezpośrednio kierują tym wywiadem. To jest, proszę Państwa, taki w ogóle paradoks, że historyk od, odtwarzający historię tego wywiadu wojskowego w pierwszym, dla pierwszego okresu nie jest w stanie dotrzeć do akt osobowych y, szefów tego wywiadu, tych Sowietów z G R U, którzy po prostu zostali oddelegowani do pracy w tym wywiadzie P R L-owskim, bo nie ma zwyczajnie ich akt. Nawet nie założono im często teczek personalnych w Ludowym Wojsku Polskim, tylko jakby przebieg służby prowadzono i kontrolowano poprzez teczki ich osobowe w Armii Czerwonej. I wbrew też obiegowym opiniom w Rosji wychodzi bardzo dużo książek na temat służb specjalnych okresu komunistycznego i proszę sobie wyobrazić, że strukturę personalną, kierowniczą wywiadu wojskowego P R L za pierwszy okres w dużej mierze odtworzyłem na, w oparciu o książki historyków rosyjskich, yy, yy, którzy, którzy na przykład wydali słowniki biograficzne yy, oficerów G R U i tam można znaleźć po prostu szefów wywiadu wojskowego P R L-u. I dzięki temu mogłem po prostu ich w tej książce również opisać. Natomiast po roku pięćdziesiątym szóstym, a w zasadzie już na przełomie roku pięćdziesiątego piątego i szóstego następuje zmiana. Na czym ta zmiana polega, jeśli chodzi o tą kontrolę, o ten brak suwerenności? To polega na tym, że formalnie na czele tego wywiadu stają polskojęzyczni Komuniści albo Polacy w sensie, w sensie narodowości, jak na przykład Grzegorz Korczyński, który notabene też na marginesie miał na koncie około stu Żydów zamordowanych w okresie, na Kielecczyźnie w okresie wojny. Też zwykły kryminalista, proszę, proszę Państwa. Stanął w pięćdziesiątym szóstym roku na czele wywiadu wojskowego zarządu drugiego i pełnił tą funkcję do roku sześćdziesiątego piątego, ale już w jego otoczeniu, wśród doradców do roku sześćdziesiątego byli Sowieci. Natomiast w momencie, kiedy Sowieci wracają już do Moskwy i bezpośrednio jakby nie kierują tym wywiadem, ani nawet nie doradzają szefom tego wywiadu wojskowego P R L, rozpoczyna się proces kształcenia kadr wywiadowczych wywiadu wojskowego P R L w Sowietach. Wszystkie funkcje kierownicze pełnione w latach pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt przez różnych oficerów, czyli szefowie oddziałów kierunkowych, szefowie tego pionu krajowego wywiadu wojskowego, szefowie tego wywiadu w ogóle w całości, odbywają kursy operacyjno-strategiczne w G R U i podlegają po prostu tym wszystkim działaniom, które Sowieci stosują nawet wobec tych zaprzyjaźnionych towarzyszy polskich. To zresztą nie dotyczy tylko oczywiście towarzyszy polskich, ale każdych, węgierskich, czechosłowackich i tak dalej, i tak dalej. Przy czym musicie Państwo wiedzieć, że oni w dużej mierze nie, nie uczą się sztuki wywiadowczej w Związku Sowieckim. Mało tego, ja tu nawet to w szczegółach opisuję. Jak myślicie Państwo, że oni są kształceni na takim samym poziomie jak oficerowie G R U, to się byście Państwo mylili. Ja zresztą sam się zdziwiłem, jak znalazłem materiały na ten temat. Otóż kursy operacyjno-strategiczne dla wywiadowców z Polski na przykład były prowadzone w zupełnie innych budynkach jak kursy dla oficerów G R U. Wiedza, którą przekazywano towarzyszom z bratnich armii, była zupełnie inna, na niższym poziomie, aniżeli ta, którą przekazywano swoim z G R U. Przy czym jakby siedemdziesiąt procent tej wiedzy, którą przekazywano na tych kursach, to, to była wiedza, można powiedzieć, z zakresu propagandy, ideologii, doktryny marksistowskiej, trochę doktryny wojennej Układu Warszawskiego czy Sił Zbrojnych Związku Sowieckiego, a dopiero cała ta reszta, powiedzmy trzydzieści czy dwadzieścia procent, to była wiedza związana ze sztuką wywiadowczą. I, i jeszcze jest jeden bardzo ważny element, o którym wiemy, czy to z pamiętników, czy mm, z próby odtworzenia przebiegu tych kursów w latach dwutysięcznych prowadzonych w wojskowych służbach informacyjnych. Co towarzyszyło tym kursom w latach pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiątym. Masowy werbunek przez G R U wszystkich, którzy, czy w dużej części oficerów, którzy kończyli te kursy. Albo werbunek, albo ich kompromitowanie poprzez no, różnego typu sztuczki, kobiety lekkich obyczajów, alkoholizm, narkotyki, szukanie po prostu haków na tych oficerów, którzy na przykład nie byli podatni na, na werbunek ze strony G R U, albo G R U nie była nimi zainteresowana i oni po prostu, no, z kolei starano się ich jakoś skompromitować. Dlaczego to jest, proszę Państwa, takie ważne, to co teraz mówię, w kontekście tego pytania, które za-, zadał Łukasz? Dlatego, że po roku dziewięćdziesiątym yy, wiemy, że Rosjanie już po upadku Związku Sowieckiego, czy po roku dziewięćdziesiątym pierwszym, na podstawie wiedzy, którą zdobyli w okresie, powiedzmy, kształcenia tych kadr, próbowali do części z tych oficerów, którzy pełnili ważne funkcje, czy to w służbach specjalnych, czy w ogóle w Wojsku Polskim po roku dziewięćdziesiątym, po prostu docierać, wykorzystywać tą tajemną wiedzę do, no, swoich y, operacyjnych jakichś y, interesów. I teraz, jak pada pytanie, to co mieliśmy zrobić po roku dziewięćdziesiątym, no to, to może dla Państwa się wydaje kontrowersyjne, ale w moim przekonaniu to w ogóle nie jest kontrowersyjne. Znaczy, powinniśmy zrobić to, co Czesi, znaczy ogłosić opcję zerową dla wywiadu wojskowego. Oczywiście można by dyskutować również o wywiadzie cywilnym, trochę analogicznie, ale należało po prostu rozwiązać te służby, uznać, że do jakiegoś poziomu kierowników oddziałów, kierowników kartotek, no jakiejś, powiedzmy, kadry kierowniczej, dowódczej tych tajnych służb P R L w ogóle nie ma możliwości przejścia weryfikacji, że oni powinni zostać usunięci z wojska, z zakazem zatrudnienia ich w różnych innych obszarach yy, wojska, Ministerstwa Obrony Narodowej. Natomiast być może dla kadry niższego rzędu, niższego szczebla zastosować chociażby taką praktykę weryfikacyjną, jaką stosowano w przypadku nis-, niskich rangą funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, kiedy tworzył się Urząd Ochrony Państwa. Oczywiście to by spowodowało, że przez kilka lat, jak w Republice Czeskiej, nie byłoby tajnych służb wojskowych, bo by następował proces ich reorganizacji, tak naprawdę tworzenia od nowa. Ale to w perspektywie końca lat dziewięćdziesiątych dałoby nam w miarę profesjonalne, nowe, ale przede wszystkim uwolnione od tego balastu sowieckiego, P R L-owskiego, tajne służby wojskowe. My tego nie mieliśmy i to zrobiliśmy dopiero, czy próbę podjęto w dwa tysiące szóstym roku, likwidując Wojskowe Służby Informacyjne. Proszę Państwa, jak zostałem przewodniczącym Komisji Likwidacyjnej Wojskowych Służb Informacyjnych i odpowiadałem za, za likwidację, akurat zająłem się wywiadem wojskowym i postanowiłem przejrzeć wszystkie sprawy wywiadu wojskowego, Wojskowych Służb Informacyjnych z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące sześć złożone do archiwum. I oczywiście nie będę tu zdradzał żadnych tajemnic, ale powiem Państwu w ten sposób. Przejrzałem dwa i pół tysiąca spraw złożonych do archiwum. Żadna z tych spraw, co, mnie, co było dla mnie uderzające, dla człowieka, który się jakby uczył dopiero spraw związanych z, z problematyką służb wojskowych, nie wyglądała na profesjonalną i większość z tych spraw koncentrowała się na sprawach krajowych. I teraz jak napisałem tą książkę, jak pisałem tą książkę, uzmysłowiłem sobie, że to jest jakby matryca tego, co była, co było w P R L. Brak profesjonalizmu i brak osiągnięć w wywiadzie zagranicznym i koncentracja na sprawach krajowych. I to jest jakby odpowiedź na, na to wszystko. Znaczy, tak czy owak tych służb państwo nie mieli, nie mieliście. Tak czy owak one nie istniały, tak czy owak one y, profesjonalnie nie, nie działały, ani w sensie kontrwywiadowczym, ani wywiadowczym, więc należało je po prostu szybciej zlikwidować, ale oczywiście to jest takie dyskutowanie, wiemy jak, na jakich zasadach Polska wolna się w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt tworzyła. Możecie Państwo tutaj przeczytać, jakich możnych protektorów mieli ci ludzie, jak Jaruzelski, który już nie był prezydentem, wpływał na strukturę personalną wojska i tajnych służb, jak tak zwani nasi z Solidarności konsultowali z nim decyzje personalne dotyczące W S I, jak to po prostu wszystko wyglądało, prawda? No więc, więc musicie Państwo wiedzieć, że w ogóle to jest tak skonsolidowane środowisko, w którym absolutnym królem, jeśli chodzi o wojsko i byłych żołnierzy, również tajnych służb, jest generał Jaruzelski. Ja docierałem do różnych oficerów zarządu drugiego, pisząc tą książkę. Jeden z nich odpowiedział pozytywnie, który jest tu wymieniony z nazwiska, bo część jest wymieniona jako N N, bo sobie zastrzegli yy, anonimowość. Myślę tutaj o słynnym pułkowniku Mirosławie Wojciechowskim. Słynnym dlatego, że część z Państwa może go kojarzyć z lat osiemdziesiątych, bo był szefem Radiokomitetu. Yy, I pułkownik Wojciechowski mi powiedział, że, że sprawę jego spotkania ze mną konsultował z generałem Jaruzelskim. Znaczy Jaruzelski leży na szaserów, ciężko chory, ledwo mówi, a i tak oni konsultują spotkanie z jakimś historykiem, po prostu czy można się z nim spotkać, czy nie. Generał Jaruzelski miał namawiać generała Romana Misztala, ostatniego szefa zarządu drugiego, do tego, żeby się ze mną spotkał. On jednak odmówił generałowi Jaruzelskiemu, no bo to nie, nie na jego siły, ale no to pokazuje, jak pionowa struktura podległości jakby została <laughs> przeniesiona do okresu trzeciej R P, po prostu, że, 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 że oni są tak bardzo właśnie zintegrowani. Oczywiście to sporo by można było o tym mówić. To jest zupełnie inna sytuacja jak w przypadku byłych funkcjonariuszy S B, którzy są w poprzek po prostu bardzo podzieleni, zróżnicowani i tam nie ma tej jednej struktury podległości, na przykład, że oni dzwonią do Kiszczaka, czy on wyrazi zgodę, żeby się spotkać. Więc tak to, tak to wygląda, ale mówię, o szczegółach można by sporo mówić, sporo Państwo znajdziecie w tej książce.
Ja już za chwileczkę Państwu oddam głos, e, znaczy w zasadzie możliwość zadawania pytań. Jeszcze moje ostatnie takie pytanie. No w tej chwili prezydentem Polski jest Bronisław Komorowski, osoba, która jako jedyna głosowała przeciwko rozwiązaniu W S I, jako jedyna osoba z Platformy Obywatelskiej. Czy jest zagrożenie, że te służby w jakiś sposób mogą się reaktywować? Znaczy ja nie mówię o tym, że W S I bis powstanie, tylko czy ci ludzie mogą reaktywować się jakby w jakąś inną służbę, pod inną nazwą, stworzyć taką strukturę, z jaką mieliśmy do czynienia w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, dopóki nie zostały rozwiązane.
Proszę Państwa, no Bronisław Komorowski jest jednym z ciekawszych polityków, jeśli chodzi o tą tematykę, tak zwanych naszych polityków, bo takiego określenia używano w latach osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. Ja pamiętam, jak przedstawiano właśnie te, te, te informacje o tych właśnie naszych, którzy, których teraz delegujemy do Ministerstwa Obrony Narodowej, żeby pilnowali tam ludzi Siwickiego. To jest zabawne, to z perspektywy czasu jak teatr po prostu wyglądało. A tu się okazuje, że jak pisałem tą książkę, to w źródłach otwartych, tak w gazetach, w książkach opublikowanych w latach dziewięćdziesiątych można przeczytać we wspomnieniach generała Jaruzelskiego, że sprawa wpuszczenia naszych do Ministerstwa Obrony Narodowej, to znaczy Onyszkiewicza i Bronisława Komorowskiego, była z nim konsultowana. I że on podjął ostateczną decyzję tam z puli przedstawionej naszych, po prostu ci mają wejść do Ministerstwa Obrony Narodowej i mają zostać wiceministrami w tym, w tymże resorcie. I proszę Państwa, dla mnie to było zastanawiające, dlaczego, znaczy co się dzieje z naszymi, jak już się tam w tym MONie znaleźli. No, wyobraźmy sobie, no wchodzą na Klonowej albo tam na Alei Niepodległości do tych gmaszysk Ministerstwa Obrony Narodowej i na tych korytarzach po prostu sami jacyś sowietnicy po tych szkołach, prawda, bo to nie dotyczy przecież to kształcenie tylko kadr wywiadowczych czy kontrwywiadowczych, ale w ogóle żołnierzy Ludowego Wojska Polskiego, y, jakichś no, bardziej znaczących i różnych rodzajów sił zbrojnych. Oni tam wchodzą, y, no i co? No i szukając odpowiedzi na to, zacząłem po prostu wertować gazety z dziewięćdziesiątego roku, żeby znaleźć jakieś informacje o tym, jak oni się na ten temat wypowiadali, czy jakie oni przekazywali opinii publicznej sygnały o swoich odczuciach, co tam zastali, prawda? No i to muszę Państwu przyznać, że to było dla mnie szokujące. Tak tutaj wertowałem, jak Państwo widzieli, bo chciałem szybko znaleźć, ale, ale nie udało mi się. Te wypowiedzi naszych z roku dziewięćdziesiątego. Pierwsze ich wypowiedzi, tam z lipca na przykład dziewięćdziesiątego roku. I nagle znajduję w gazecie na przykład wyborczej wypowiedź Onyszkiewicza, a później również yy, yy, Bronisława Komorowskiego, którzy mówią, Onyszkiewicz na przykład mówi, wywiad wojskowy P R L był wywiadem w zasadzie suwerennym i nigdy G R U i Sowieci nim nie kierowali.
Bronisław Komorowski z kolei mówi, w początkowej fazie kontrwywiad wojskowy, którym on się jakoś szczególnie interesował, był pod kontrolą Sowietów. Nawet ktoś mi mówił, że była rezydentura aż do dziewięćdziesiątego roku na ulicy Oczki G R U, ale w praktyce tak naprawdę nikt z Sowietów nie wydawał rozkazów oficerom kontrwywiadu, zwłaszcza na niższym poziomie, w jednostkach i tak dalej. Potem pojawiają się wypowiedzi, z których wynika, że w ogóle całe Ludowe Wojsko Polskie było na poły suwerenne i że w szeregach tego Ludowego Wojska Polskiego większość kadry dowódczej stanowili patrioci. Tak? I tego typu, że tak powiem, doktryna propagandowa w dużej mierze obowiązuje do dzisiaj. Pojawiają się jeszcze różne inne wątki, na przykład Bronisław Komorowski w autoryzowanych wywiadach z lat dziewięćdziesiątych opowiada o tym, jak Czesław, jak Florian Siwicki go kiedyś zaprosił na spotkanie, to jest jego szef, i mówi mu: panie Bronku, może by pan znalazł jakiegoś nowego szefa kontrwywiadu wojskowego? Jak już się tworzyły wojskowe służby informacyjne, czyli w pierwszej fazie to był zarząd drugi wywiadu i kontrwywiadu wojskowego. I Bronisław Komorowski opowiada w jednej z takich książek Trzęsienie ziemi w M O N. Tytuł trochę fałszywy, proszę nie, nie odbierać tej książki jako jakiekolwiek trzęsienie ziemi, opis trzęsienia ziemi w M O N. I Bronisław Komorowski pisze tak entuzjastycznie, no, że zaproponował Siwickiemu kandydata i on szybko go zaakceptował. No i tak się stało, że w I P N-ie ktoś może przez przypadek przywalił, brzydko mówiąc, pieczątki jawne na teczkach z lat dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden i mogłem sobie sprawdzić, kogo to Bronisław Komorowski, nasz człowiek w Ministerstwie Obrony Narodowej, wskazał na nowego szefa kontrwywiadu. No i wskazał, proszę Państwa, z tej, bo jest taka teczka, która pokazuje prawie pięćset nazwisk tworzących się nowych służb już wolnej Polski, wywiadowczych i kontrwywiadowczych wojskowych i z datami powołania ich na odpowiednie funkcje. No i tam znalazłem pułkownika Lucjana Jaworskiego, który, no, który był tym typem właśnie Bronisława Komorowskiego. No, był oficer agenturalnego wywiadu operacyjnego, no, jakaś postać zupełnie niesamowita, no, całkowicie, że tak powiem, z drugiej strony i z dawnej epoki. I to był ten jego, ten jego typ na nowego szefa kontrwywiadu wojskowego. No, trzeba powiedzieć, że to jest polityk bardzo konsekwentny, jeśli chodzi o Bronisława Komorowskiego. Ja opisuję w książce Sytuację no zupełnie nieprawdopodobną z roku dwa tysiące pierwszego. Proszę sobie wyobrazić, że nasi sojusznicy z Paktu Północnoatlantyckiego zobowiązali Wojskowe Służby Informacyjne i Ministerstwo Obrony Narodowej do takiego, do przeprowadzenia takiej, takiego audytu, czy takiej weryfikacji yy, tajnych służb wojskowych. Każdy żołnierz miał podlegać, oficer jakiejś weryfikacji. No i pułkownik, później generał Rusak, który był ówczesnym szefem Wojskowych Służb Informacyjnych, taką procedurę dość ciekawą, dobrą wprowadził, procedurę weryfikacyjną. No i mm, opisuję tutaj historię postaci zupełnie niesamowitej i pułkownika, a później generała Izydorczyka, jednego z szefów Wojskowych Służb Informacyjnych, który podlegał takiej weryfikacji, takiemu audytowi. No i cóż, cóż same Wojskowe Służby Informacyjne o nim napisały, czy taka komórka, która się tym zajmowała, tą weryfikacją. No, że jest to oficer, który nie zasługuje na dopuszczenie do tajemnic państwowych i tajemnic wojskowych. Rzecz jeszcze dotyczyła właśnie Izydorczyka, który miał objąć funkcję przedstawiciela Wojska Polskiego w kwaterze głównej NATO, w związku z tym, że Polska wchodziła do Paktu Północnoatlantyckiego. I rekomendacja generała Rusaka była jak najbardziej negatywna na podstawie tej, tego, tej weryfikacji przeprowadzonej w W S I. Rzecz dotyczyła również jego kontaktów z Sowietami i zatajenia wielu informacji związanych z jego kursem w G R U. Pułkownik generał Rusak pisze w tej sprawie, proszę Państwa, do Bronisława Komorowskiego, który jest w tym czasie ministrem obrony narodowej. Minister Obrony Narodowej w tym wypadku powinien zachować się tak naprawdę jak notariusz, to znaczy przyjąć opinię szefa tajnej służby, który odmawia rekomendacji generałowi Izydor-, Izydorczykowi. On to oczywiście w bardzo jasny sposób argumentował. Znajdziecie Państwo cytat. Dlaczego Izydorczyk nie może mieć wpływu na Wojsko Polskie, nie może mieć certyfikatów dostępu do tajnych materiałów Paktu Północnoatlantyckiego. No i proszę Państwa, minister Obrony Narodowej uchylił decyzję generała Rusaka i nakazał wydać mu wszystkie certyfikaty i wysłać go do Brukseli. Tak wygląda po prostu praktyka. Znaczy, jakby w sensie nawet takim, można powiedzieć, jednostkowym, symbolicznym, ta sprawa urasta do, do, do rangi bardzo takiej niebezpiecznej w ogóle dla, dla wojska. Znaczy sytuacja, w której sama ta służba odmawia rekomendacji swojemu oficerowi, bo mówi o jego kontaktach z Sowietami i Stawia znak zapytania na temat jego kontaktów aktualnych z Rosjanami, że to może mieć jako, jakieś konsekwencje właśnie już w wolnej Polsce i minister obrony narodowej po prostu o, y, uchyla tą decyzję i każe go wysłać do Brukseli, no jest rzeczą szokującą i przyznam się Państwu, wielu oficerów takich niższego szczebla w wojskowych służbach informacyjnych o tym mówiła jako o sprawie no, zupełnie skandalicznej, która, która no, wywołała zamieszanie w, w, w szeregach wojskowych służb informacyjnych i odbiła się takim negatywnym echem, bo się okazało, że jakby można mieć jakieś haki w życiorysie, można okłamać swoich przełożonych, a i tak jest jakaś instancja w postaci ministra Komorowskiego, która może uchylić po prostu te wszystkie decyzje negatywne dotyczące właśnie takiej, takich postaci. No i tak to po prostu wyglądało i, i, i no jest to polityk rzeczywiście bardzo konsekwentny. No później już w okresie tego niesamowitego konsensusu wokół likwidacji wojskowych służb informacyjnych Bronisław Komorowski jest jedynym posłem Platformy Obywatelskiej, a ten konsensus był bardzo szeroki, bo zagłosowały za likwidacją W S I nie tylko Platforma Obywatelska poza Komorowskim i PiS, ale również Samoobrona, Liga Polskich Rodzin i P S L, tylko S L D było przeciwne, plus Komorowski. I on rzeczywiście zagłosował, zagłosował przeciwko. Ja tutaj, jak znajdę, to Państwu zacytuję no, zupełnie niesamowite wypowiedzi, yy, może nawet za chwilę. Yy, przepraszam. O, mam takie fajne. Cytat. Służby te, rzecz dotyczy wojskowych służb informacyjnych, są spenetrowane przez różnej maści obce wywiady. Profesjonalizm znacznej części kadry jest wątpliwy. Wysocy oficerowie mają nawyki i mentalność z poprzedniej epoki, gdy wojskowe służby były kontyngentem pomocniczym dla radzieckiego G R U i trzeciego zarządu K G B. Ludzie tacy jak generał Dukaczewski powinni straszyć w rezerwatach postkomunizmu. Wiecie Państwo, to nie jest cytat z Antoniego Macierewicza. Wiecie Państwo, z kogo to jest cytat? Z Konstantego Wiadowicza, posła P O. Yy... Donald Tusk. Są i fakty wskazujące na to, że ta instytucja w mniejszym stopniu zajmuje się bezpieczeństwem państwa, a w większym dziwnymi interesami i wchodzeniem w powiązania polityczno-biznesowe. Trzeba się zastanowić, czy W S I rozwiąza-, czy W S I rozwiązać i na nowo od podstaw stworzyć, czy wystarczy je gruntownie zreformować.
I teraz na tym tle ich kolega, też poseł Platformy Obywatelskiej Bronisław Komorowski. Nie można rozważać reformy W S I pod wpływem artykułu prasowego. Trzeba najpierw sprawdzić fakty podane w artykule. I tak dalej, i tak dalej. Ale to pokazuje, jak szeroki poza tą postacią Komorowskiego był konsensus wokół likwidacji W S I. Tam jest więcej jeszcze bardzo takich plastycznych wypowiedzi posłów Platformy Obywatelskiej. No i no coś po prostu później pękło, tak? Po tym głosowaniu zaczęto coraz częściej żałować tej decyzji o likwidacji W S I. Tłumaczono to samym Macierewiczem, ale no, na tym tle rzeczywiście Komorowski się odróżniał i później aż do dzisiaj triumfuje, mówiąc, że no, to był straszny błąd i należało jego, jego posłuchać.
Szanowni Państwo, w takim razie oddam Państwu możliwość zadania pytań, tylko bardzo bym prosił, tak jak mówię, no mamy tylko godzinę, więc krótsze pytania i, i, i może na temat właśnie...
Krótsze odpowiedzi.
Tak. Proszę Pana doktorze.
Dzień dobry. Ja chciałem zapytać, co jest wiadomo o wydarzeniach w dniu dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego w Pałacu Prezydenckim, bo jak, to znaczy w sprawie raportu o likwidacji W S I, bo jak wiadomo, ówczesny marszałek Sejmu tak się bardzo do pewnych działań spieszył, że złamał konstytucję, przejmując władzę, no właśnie niezgodnie z tą konstytucją.
Znaczy ja o działaniach z dziesiątego kwietnia niewiele wiem, więcej niż pewnie pan i państwo, bo czytałem o tym w gazetach. Natomiast nie ulega wątpliwości, no, z tych informacji, które są dostępne, a które dotyczą jakby innych okoliczności, bo dotyczą sprawy związanej z Piotrem Bączkiem, Leszkiem Pietrzakiem, czy, czy sprawą dziennikarza Sumlińskiego. Z tego wszystkiego wynika, że, że Bronisław Komorowski bardzo szybko chciał dotrzeć do treści raportu i kiedy Anna Marszałek na łamach dziennika pisała o tym, że można ten raport kupić na bazarze Różyckiego, no to pewnie pobiegł na ten bazar Różyckiego, ale tego raportu, tego aneksu nie znalazł i później jest ta no, niesamowita rzeczywiście prowokacja, proszę Państwa, jak kiedyś te akta zostaną ujawnione, to to będzie naprawdę dobry thriller polityczny. Ta prowokacja związana z dwoma żołnierzami, byłymi oficerami Wojskowych Służb Informacyjnych, czyli z Aleksandrem Lichockim.